Jako świeży absolwent przez kilka tygodni poszukiwałem pracy i znalazłem świetną ofertę. Oczywiście na bieżąco śledziłem oferty ISDC Kraków. Pewnego dnia pojawiła się świetna okazja, świetna oferta, Global Trainee Program. Celem tego programu jest przede wszystkim zapoznanie nas, stażystów, z firmą ABB, zaprezentowanie firmy ABB jako firmy wyjątkowo atrakcyjnej dla absolwentów, świeżych absolwentów. No i oczywiście przygotowanie do pracy w międzynarodowym środowisku. Chociażby kontakt z tymi ludźmi, szkolenia zapowiada się naprawdę interesująco. Podczas Orientation Weeku poznałem resztę uczestników. W tym roku jest nas 16. Reprezentujemy aż 14 narodowości. Są ludzie praktycznie z każdego zakątku świata. Druga część programu trwa 6 miesięcy, odbywa się w centrali w Zurichu. Teraz jestem na etapie właśnie ustalania wszelkich szczegółów. Zaraz potem, zaraz po przyjeździe, czyli od początku października, zaraz po przyjeździe do Zurichu, z kolei będę ustalał szczegóły dotyczące kolejnej fazy programu, czyli trzeciej części. Trzecia część odbywa się w kraju wybranym po części przeze mnie i po części przez ABB. Wiem, że trafiłem dobrze, wiem, że pracuję z fajnymi ludźmi i bardzo się z tego powodu cieszę. Tak, myślę, że świetny start i oby tak dalej. I oby za rok reszta osób dołączyła do naszego grona.